Choć iPhone 16 Pro jest już ze mną prawie tydzień, nie zamierzam go jeszcze recenzować. Zamiast tego chcę opowiedzieć Wam o wrażeniach obcowania z nowościami z perspektywy kilku dni. Omówimy sobie kwestię aparatów, szczególnie w ujęciu wideo, nowy przycisk, nowy rozmiar ekranu oraz wydajność. Typuję, że pełna recenzja pojawi się na kanale za plus minus 10 dni. Tymczasem zapraszam do pierwszych wrażeń. W temacie aparatów zaszło kilka zmian. Zacznę od tych, które naprawdę zrobiły na mnie wrażenia i które będą dla mnie realnie przydatne. Przede wszystkim dostaliśmy tutaj możliwość nagrywania w rozdzielczości 4K przy 120 klatkach na sekundę. To jest genialne i tego brakowało mi w iPhone'ach. Wszystko dzięki temu jest ultra płynne i możemy pokusić się o całkiem efektowne slow motion. Co ciekawe, tryb ten działa tylko z aparatem głównym, który swoją drogą oferuje całkiem przyjemne dla oka naturalne rozmycie. Nie zadziała to z obiektywem ultra szerokokątnym, ale to nic, bo w jego przypadku również doszło do zmian. Otrzymaliśmy tutaj sensor 48 megapikseli. W stosunku do poprzedniego 12 megapikseli jest to naprawdę duży progres. Ujęcia wyglądają znacznie lepiej niż w przypadku iPhone'a 15 Pro, którego używałem dotychczas, natomiast na ocenę przyjdzie czas w pełnej recenzji urządzenia. Dla mnie, jako dla twórcy wideo, dźwięk jest kwestią kluczową i tutaj Apple zdecydowanie dowozi. Funkcja Mix Audio pozwala separować dźwięki oraz korzystać z opcji studyjnej. Zobaczcie sami.
No dobrze, a teraz zobaczymy, jak sobie radzi nowa funkcja audio, czyli Mix Audio. W zależności od tego, jaki tryb sobie ustawimy w tle, jak słychać zapewne przynajmniej w jednym z trybów, mamy właśnie to.
Na koniec zostawiłem sobie teleobiektyw z pięciokrotnym zoomem optycznym, który dotychczas był dostępny jedynie w wariantach Pro Max. Zdania na temat jego przydatności są podzielone, natomiast mnie urzekły efekty. Kolejna zmiana, o której trzeba powiedzieć, to nowy przycisk do kontroli aparatu. Będę z Wami szczery, po początkowym efekcie wow przyszła pora na chłodną ocenę. Nie będę opowiadał o możliwościach przycisku, gdyż jestem pewny, że zapoznaliście się z nim w innych materiałach wideo lub na stronie producenta. Zamiast tego opowiem Wam, co sądzę o samym rozwiązaniu. Otóż kompletnie nie przypadło mi ono do gustu. Umiejscowienie płytki dotykowej jest niewygodne i nie daje nam swobodnego dostępu, na przykład podczas skręcenia w pionie. Przełączanie się pomiędzy funkcjami nie jest też do końca intuicyjne, ale być może to kwestia wprawy. Nie skreślam feature'a, natomiast będę mu się bacznie przyglądał. Jeśli chodzi o traktowanie przycisku jako fizycznego spustu migawki, tutaj mówię stanowcze nie. W większości przypadków może to spowodować lekkie poruszenie smartfonem i cyk, mamy rozmazane zdjęcie. Bardzo dobrze oceniam to, że rozmiar ekranu urósł z 6,1 do 6,3 cala. Różnica może jest niewielka, ale dla mnie oznacza duży wzrost komfortu pracy z urządzeniem. Wyświetlacz Pro Max jest dla mnie za duży, natomiast tutaj jest idealnie. Rzecz jasna, idealnie dla mnie. Apple po raz kolejny chwali się ogromnym wzrostem wydajności smartfonu i nie przeszło mi nawet przez myśl tego kwestionować. Jeśli nie korzystacie z urządzenia sprzed 3 generacji, jedyne co odczujecie to wyższą kulturę pracy.
Urządzenie mniej się nagrzewa i dłużej pracuje na pełnych obrotach i to jest dobre. Reasumując, mamy nowości fotograficzne, nowy przycisk i wzrost przekątnej ekranu. Solidnie, ale czy to nie za mało? W pełnej recenzji urządzenia powiem Wam więcej, natomiast tam skupię się bardzo mocno na kwestiach fotograficznych i wideo. Tymczasem zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki, cześć!